Transmisja wideo na żywo. Dzisiaj o, dzisiaj po prostu z tego bardzo ważnego miejsca. Katedra Notre Dame. Witam Was serdecznie. Co ciekawe, ta wyspa jest duża. To nie jest tak, że to jest mała wyspa. <clears throat> Także zawsze chciałem to zobaczyć. Bardzo się cieszę, że po tym, po tym pożarze katedra tak dobrze wygląda. Piękna jest po prostu. Jak widzicie, zaraz wam to pokażę tutaj. Jest tutaj tak specjalnie zrobione, jak widzicie tutaj właśnie, żeby o, to jest taka jakby, no, taka, taka, taka trybuna nazywa taka, żeby można było oglądać, zobaczyć. Jak widzicie tutaj dalej ludzie prezentują swoją sztukę, muzykę. Przed chwilą był tutaj wokalista, który śpiewał, a tutaj teraz pianista. Także cały czas, jakby tutaj coś powiedzieć, no to jest miejsce niezwykłe, no. Akurat w kontekście, jakby mówiąc, w kontekście Kościoła chrześcijańskiego trudno by było powiedzieć, że miejsce magiczne, bo jakby nie ma magii, czegoś takiego, to tutaj właśnie to, żebyście też wiedzieli, że nie ma magii. No, a, a ten, nie ma magii, a po prostu, ale naprawdę jest coś tutaj, wiecie, jest taki, taki spokój tutaj bije, jakbyście chcieli, potrzebowali troszkę się wyciszyć, tak troszkę nabrać dystansu do siebie, przede wszystkim przemyśleć swoje ważne sprawy, no to najlepsze miejsce na świecie, powiem wam, niezwykłe miejsce po prostu. Już pomijam, że bruk tutaj jest po prostu nawet, no, jak to powiedzieli, pamięta całą historię Paryża. To jest w ogóle nie, niesamowita sprawa, dlatego że Paryż, <clears throat> jak wiecie, ma bardzo burzliwą historię i, i jest ten moment, opowiadałem wam, że w historii Paryża najbardziej mnie teraz interesuje to, co tam się zdarzyło w tym tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ciekawa historia. Największy, jakby to dzisiaj tak powiedzieli, prze-, przegryw, czyli Maximilien Robespierre, wybitny prawnik, jednak przegrywa, ale co było ciekawe, <laughs> przepraszam, bo to nie jest takie w sumie śmieszne, no ale to tak po prostu jest, że w tamtych czasach była dopuszczona kara śmierci i generalnie dzieliła się na dwie jakby dwie możliwości, to znaczy, że osoby pochodzenia szlacheckiego byli, by, były ścinane mieczem, ale, ale po prostu chłopstwo i po prostu niższe stany były, były po prostu poprzez Jakby łamanie kołem lub poprzez wieszanie. No i Maksymilian Robespierre doprowadził do tego jednak, prawnik, że, że dążył do tego, żeby jednak wszyscy byli ścinani mieczem. Że to jednak musi być jakaś po prostu humanitarna, jak po prostu jakaś forma zadawania śmierci. To tak jednak nie może być. Co jest oczywiście ciekawe, to jak wiecie, to oni później jak zaczęli ścinać swoich przeciwników, to jeszcze bardziej posunęli się w tym w swoim humanitaryzmie do przodu i wzięli, zaadaptowali tą, tą, zaadaptowali tą e, gilotynę. No to taki był pomysł zresztą chirurga. Bardzo mi się to podoba, że wymyślił, nie no, jeżeli już ścinamy, no to przynajmniej z jakąś kulturą, no po prostu, no blok, pięćdziesięciokilowy blok po prostu spada i odcina, co ciekawe, skazaniec leży i się nie może ruszyć, że gdzieś tam myknie coś tego. Nie, po prostu leży i po prostu ma... Życie mu się odbiera w sposób humanitarny. No to jest, to jest dobre, nie? Znaczy, przepraszam, bo to jest taki mój sarkazm, być może niektórzy tego nie rozumieją i po prostu i dlatego, e, może dlatego ja czasami ktoś nie rozumie i co wygaduje, co przecież śmierć jest straszna. Dobrze, posłuchajcie, pozdrawiam was naprawdę z niezwykłego placu. Katedra Notre Dame, z tego co wiem, się nazywa Plac Jana Pawła drugiego, ale nie wiem, muszę to sprawdzić. Chyba tak. Tak czy inaczej, zobaczymy. Bardzo miły wieczór. O właśnie, tutaj blisko jest Sekwana, w ogóle cała katedra leży między dwoma, między dwoma nurtami Sekwany. Sekwana otacza. Dlatego tu jest taki piękny chór, tak, aż się chce po prostu tutaj posiedzieć. Pozdrowienia, widzimy się jutro. Hej!